God knows what we're getting roped into here.
Thanks, mate. Miau. O, kobieta walczy ze skurczem. Ogólnie widziałem z 12 facetów, którzy oddawali mocz. Był też toj-toj. 4 kobiety chciały, 2 zrezygnowały. To już chyba ostatni etap. Całkiem nieźle. Kolano mam w dupie. Bark mnie boli. Ale jest nieźle. Wbiegamy do miasta. Więc podejrzewam, że już jest niedaleko. Jezu, ludzie. Czemu niektórzy są tacy ładni, a niektórzy nie? Jedna z ostatnich relacji na styku 8-9 kilometra. Ludzi łapią skurcze. Widziałem, ktoś leżał nieprzytomny w krzakach. Nie wiem, czy to od wczoraj, czy to przez bieg. No i my biegniemy dalej. Biegniemy dalej, chociaż żarty się skończyły. Zaczęła się walka z własnym ciałem. Chce mi się jeść, pić i siku. Chciałbym załatwić to wszystko w jednym momencie, ale podejrzewam, że zakończyłoby się to niezłym poślizgiem. <laughs>
Hi guys! Hi! Hey!
Yo, man!
Hey!
<laughs> I'm running with big dirt. <laughs> Thank you. Mam nadzieję, że to jest meta, bo jak nie, to pierdolnę na ziemię. O! Orkiestra! Nie trzeba było, kochani. Końcówka. Trzeba wciągnąć brzuch, wypiąć klatę, stać się znowu świeżym w kroku. O! Ambulanse.
Właśnie ścigamy Supermana. Nie wiedziałem, że pająki się pocą. Końcówka końcówki. Prawie 10 km w dupsku. Teraz biegniemy po ścisłym centrum. Hipodromy. Tu się bawi Bristol. Chyba że woli dzielnicę Easton i dubowe knajpy. Tam macie fontanny. Tu macie ludzi w celofanach. Co oni wiedzą, że święta dopiero za rok.
Round of applause. They haven't done badly. I don't know if they've been doing too much running or if they've been getting most of their distance in boundaries. But well done, guys. Just think how quick you're going to be between the stumps next time. Go up, you'll be so much fitter. Probably not playing tomorrow, because you'll be so much slower if it's tomorrow. Well done, guys.
Właśnie mijamy finish.
Well, congratulations to you all, guys, as another Spider-Man crosses the line.
Finish jest tam.
Of course, Spider-Man from the London Marathon, Paul Martelletti, was running today.
Jakieś kilkadziesiąt metrów i jesteśmy w domu.
Guy ran 2:29 as Spider-Man, world superhero, I think, in fancy dress.
10 kilometrów w godzinę 12.
The world record, he ran earlier today, got that in around 31 minutes.
Planowany czas to było 45 minut.
He's increasing his training towards the summer.
Niestety w Birmingham w klubie Gogo zwichnąłem kolano i tak biegam z tym kolanem do teraz.
But well done, all of you.
Ojej. Dobra. Nic wielkiego.
So well done to Jules.
Jestem już po biegu. Każdy z uczestników dostał krem do opalania w Anglii, dobre sobie, jakieś ciastka i soczek, koszulkę i oczywiście medal. Mamy jeszcze medal. Yeah! Absolutnie ostatni tak zwani maruderzy.
Well then, just as we thought it was safe to go back into the water, now we realise, of course, that it isn't.
Pewnie będą pierwsi w niebie.
So,
Yeah, keep going!
we're going to keep things down. Just a few more minutes here. It's